Ile kosztuje? No obecnie taka konsola kosztuje mniej niż każda retro konsola czy nowa y, gra. Przychodzi z takimi dwoma fajnymi padami, a do działania wystarczy jedynie wejście H D M I. Link do tej konsolki jest przypięty w opisie profilu i zobacz, tutaj masz czterdzieści e, różnych konsol na tą konsolkę. Nintendo, PlayStation, Game Boy, e, Segi i tak dalej, i tak dalej. Łącznie jest tutaj aż czterdzieści e, tysięcy e, ponad gier. Są tutaj między innymi Pokémony, Crash, Metal Gear Solid, Tekken, e, Need for Speed i wiele, wiele więcej. Zobacz, wszystko dobrze działa, wszystko dobrze wygląda, skaluje się na cały telewizor. Mamy tutaj Silent Hilla na przykład. No i klikając Start i Select grę też można zapisać, więc każdą grę możesz zapisać. Link w opisie mojego profilu. Pozdro.